Siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku z serii nowości z Gothica. W tym odcinku będzie usprawnienie pierwszego Gothica i przygotowanie go pod modyfikację, a więc zapraszam was do oglądania. Na sam start oczywiście wymagana podstawka, czyli pierwsza część Gothica. E, później pobieramy następujące pliki. Gothic Player Kit, który mm, jest potrzebny do modyfikacji, do uruchamiania modyfikacji właśnie. Później pobieramy następnie G M D K, e, pliki, dzięki którym właśnie Gothic działa lepiej, lepiej funkcjonuje, jest stabilniejszy. E, jest on też również konieczny do modyfikacji czas zapłaty, a więc, e, też właśnie go polecam jak najbardziej pobrać. E, następnie pobieramy Gothic System Pack, a więc, e, System Pack oczywiście też jest mm, takim plikiem, który właśnie naprawia dużo błędów, też właśnie usprawnia, stabilizuje tą pierwszą część Gothica, a więc, e, również pobieramy. Na sam koniec, e, jeszcze możemy sobie pobrać nieoficjalny patch, ale uwaga, tutaj jest to nieoficjalny patch, czyli gdy sobie go pobierzemy po prostu, to modyfikacje, e, oczywiście wszystkie inne modyfikacje nie są z nim kompatybilne, a więc, e, a więc musimy wybrać albo jakaś modyfikacja, albo po prostu nieoficjalny patch i normalna gra, a więc w ten sposób to działa. Dlatego nie będę pokazywał, e, instalacji tego nieoficjalnego patcha. Oczywiście instalacja w sumie jest dość prosta, wystarczy pobrać, e, pliczek, mm, czyli najnowsza wersja na przykład, a później właśnie, e, tutaj mamy ścieżkę, czyli do Gothic Data wkleić, wystarczy. W ten sposób. E, mi się tutaj już pobierają te pliki, a więc ja już tutaj przechodzę do następnego etapu, czyli właśnie do instalacji. Na, na potrzeby właśnie tej serii stworzyłem tutaj oddzielny folder właśnie nowości z Gothica, a więc tak, instalujemy Player Kita, wskazując właśnie, e, oryginalny, e, właśnie oryginalny, mm, co ja też pitole, wskazujemy po prostu folder, gdzie mamy zainstalowanego Gothica, a więc u mnie jest to Piranha Bytes, Gothic naturalnie i instalujemy. Gdy to już będzie zainstalowane, będziemy mogli właśnie wypakować G M D K, e, ale natomiast jeszcze, jako że się nie pobrał, no to jeszcze chwilkę musimy poczekać. E, ja już tutaj przejdę ogólnie do, mm, do następnego etapu, czyli do wypakowania tego G M D K, czyli mamy tutaj właśnie, mm, ten oto folder, wchodzimy właśnie, e, otwórz element docelowy, wchodzimy tam, gdzie mamy zainstalowanego Gothica i właśnie tutaj, e, też wypakujemy sobie najpierw, e, ten G M D K.
W ten sposób e, wchodzimy tutaj właśnie w ten oto folder, w ten oto plik. I tak, e, co nas tutaj interesuje? Nas interesuje tylko folder Gothic, nic więcej. E, mamy tutaj work, mamy tutaj system, mamy tutaj V D F S, a więc te pliki wszystkie kopiujemy i wklejamy tutaj do tego mm, głównego folderu z Gothiciem. E, nie wbijamy do system, nie wbijamy do data, po prostu tutaj podmieniamy te wszystkie pliki i tyle. A więc e, w ten sposób działamy. Gdy już to nastąpi, pozostaje nam zainstalować właśnie e, ostatnią część właśnie mm, z tego, z tych nowości, e, czyli System Pack właśnie. A więc instalujemy sobie System Pack, mm, oczywiście język polski. E, tutaj też właśnie instalacja wersji polskiej. E, no i tutaj natomiast znowu musimy wskazać folder właśnie naszego kochanego Gothica, nic więcej. A więc e, wchodzimy tutaj oczywiście Piranha Bytes i Gothic. OK, zainstaluj. I teraz e, gratulacje, masz, macie już przygotowanego Gothica pod modyfikację, a więc e, teraz nic, tylko go modyfikować jak najwięcej. Gothic jest stabilny i właśnie działa prawidłowo, a więc e, ogólnie o takich rzeczach będzie ta seria. E, również pojawi się tutaj instalacja D X jedenaście. Będzie tutaj oczywiście w tej serii rozwiązywanie problemów, czyli nie, może na, nie można na przykład uruchomić e, modyfikacji z jakiegoś powodu. I tutaj będzie, będą tutaj w tej serii e, wyjaśniane właśnie te rzeczy, czyli jak właśnie naprawiać takie oto problemy, e, czyli co zrobić, żeby właśnie nam to działało. W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, dziękuję za obejrzenie tego materiału i do usłyszenia w następnych filmikach. Na razie.